Witam bardzo serdecznie, mamy, proszę Państwa, Stunfisk Research Day, bo jak wiemy, galeriański Stunfisk już jakiś tam czas jest w wersji Shiny do złapania, a teraz mamy również tego zwykłego. Mamy oczywiście Pokemony na dziko związane, że tak powiem, z tym eventem. Research Day, który trwa od 14 do 17, także wiecie, Day 3 godziny. Day nie trwa 3 godziny, no Niantic.
Były kiedyś dłużej.
Były kiedyś dłużej Research Day, Fanfi może będzie shiny. Nie jest shiny, chodź sobie tędy przejdziemy może, co?
Okej.
Przejdziemy sobie tędy. Ogólnie jest mega ciepło, bo termometr mi pokazał w samochodzie dzisiaj 24 stopnie. Z tym, że jest zdradliwy wiatr w Gdańsku i trzeba mieć cienką kurteczkę, żeby dnia kolejnego nie leżeć w łóżku. Chory. Dobra, ale sprawdźmy, gdzie jest ten w ogóle jakiś quest? Czy tylko są quest? Jest, nie, Sustainability Week, tego jeszcze nie zacząłem, bo obecnie też trwa jakiś tam event. Go Battle, a czy to nie ma nic innego? Tylko trzeba robić questy, które są na Pokestopach? Lol, okej, no dobra. To my będziemy po prostu się widzieć co trzy questy, czyli robię trzy questy, mam claim rewardy i będziemy po prostu sprawdzać, czy będzie coś tam w wersji shiny. Myślę, że to będzie chyba najłatwiejsze rozwiązanie na ten odcinek i takie najbardziej chyba przyjemne do oglądania, ale jeszcze sprawdźmy tego Drillbura, bo on może być shiny, bo właśnie taki event trwa, że on już jakiś tam shiny jest chyba 2 czy 3 dni, jakoś tak. No i co? I proszę Państwa, to, że mamy trzy questy gotowe, tam były curveball throwy, o tak powinno być, jakiś tam Daiberysa do łapania Pokemona, takie tam pierdoły, no i będziemy robić nasze kantery. Galeriański zwykły, ja to sobie będę stakował i odbierał później, łapał. Zwykły Stunfisk zwykły, zwykły Stunfisk zwykły. Dobrze powiedziane, prawda? Aguś? No i quest numer 3. Zwykły Stunfisk zwykły. Kolejne trzy questy, kolejne trzy shiny checki. Galeriański Stunfisk zwykły. Patrzmy dalej. Quest numer 2. Znaczy numer 2 więcej. Trochę przycina coś za gierka, jak widzieliście. Ale ten też jest zwykły. Oczywiście nie zależy mi na tym galeriańskim Stunfisku w wersji shiny, tylko na tym zwykłym, bo galeriańskiego to po prostu już posiadam. Szybki jeszcze check Swinubba, czy może jest w wersji shiny, ale nie jest. Chcąc nie chcąc, zrobiłem trzy kolejne questy. I sprawdźmy. Właśnie je. Ten Stunfisk, który chciałbym, żeby był shiny, nie jest shiny, więc go tam stakujemy. Nawet nie mam zamiaru łapać. Stakuję wszystko, dopóki nie będzie shiny. Jakaś lekka przymuła. I nie jest shiny. Ten, o którego mi się właśnie rozchodzi.
I patrzmy na kolejnego. Galeriański. Też nie jest w wersji shiny, a ta świnia na dziko tutaj nie na dziko jest, znaczy na dziko. Na dziko z Daily Incense'a również shiny nie jest i ogólnie idziemy jednak do samochodu kurtki zanieść, bo zrobiło się mega ciepło. Dobra, czas na trzy kolejne questy, może w końcu coś padnie na wersji shiny. Zaraz zobaczymy zresztą. Aha, znowu nam mieli, mieli. Ja nie wiem, o co chodzi, ale tak ostatnio mi ta gierka mieli tutaj na głównym mieście. Jak jestem przy kamienicach czy innych starych budynkach, to dzieje się coś takiego, jak widzicie. Ja bym chciał nagrać, ale nie mogę. O, dobra, galeriański zwykły. I tak jak mówiłem, ja sobie wszystko stakuję. Klikam numer 2 i oczywiście czekam tak samo długo jak w wersji poprzedniej.
Patrz, bluzę z Pikachu ma.
Ale to jakieś podróba była. I galeriański zwykły. Przy okazji zrobił się kolejny quest, bo był jeszcze jest quest na spin to Pokestops. To jest raz dwa. Więc odbieramy 4 na jednej nagrywce. Galeriański Shiny. Nie ten Shiny, którego, proszę Państwa, potrzebujemy do swojej kolekcji. Ale okej, jest pierwszy Shiny. CP już widzę, że nie jest jakieś, nie wiem, podniecające. To nie jest ta liczba, po której twardnieje wam wiadomo jaki narząd. Tak, aparazik. Aparazik jest taki, że ma 15 ataku, a reszta po prostu została troszkę lekko niedorozwinięta. Waymercheck zwykły. Raz, dwa, trzy, znowu trzy questy się zakręciły, znaczy się zrobiły. A Stunfisk, którego chcemy shiny, nie jest shiny. Number 2. Ten, którego byśmy chcieli shiny, nie jest shiny.
Idziemy ducha, czy...
Nie wiem, Aguś, nie wiem jeszcze. Pójdziemy w prawo. Jest, kurwa! Jest ten! Tak sobie, dobra, także mamy shiniaki, które chcieliśmy i kończymy, tak? Nie no, żartuję, jeszcze coś tam jeszcze sobie pokręcimy. Pójdziemy sobie na kawusie i takie tam. Ale sprawdźmy, bo dosyć wysokie jest CP, więc ja jestem bardzo ciekaw tego. Nie, to nie jest jeszcze wysokie. 12 to nie jest wysokie, 15, 10, 14, więc trochę mu zabrakło. I zobaczcie, jaki on jest jasny, on go w ogóle prawie nie widać, nie? Dopiero jak użyjecie ataku, znaczy klikniecie go, żeby on się tam ruszył, to go widać. Więc ja jestem już zadowolony, ale miejmy nadzieję, że jeszcze jakieś szajaki nam dzisiaj wpadną. Trochę jestem jasny, trochę ciemny, bo jest, proszę Państwa, no...
A, że tutaj.
Co jest? No, słońce jest, proszę Państwa, idealnie nad nami, oświetla nam katedrę mariacką niesamowicie pięknie.
Piękna pogoda.
Nie wiem, czy to było widać, bo było pod słońce, ale miejmy nadzieję, że będzie tak samo nas oświecało to, że będą kolejne szajniaki. No okej, proszę Państwa, ja jestem gotowy, mam kolejne trzy specjalnie dla Was. Jestem w cieniu.
Tutaj jest pusza, jest zwykły, tutaj słyszycie pewnie jakieś climatization. Numer 2 jest zwykły. Jest tragiczne ECP. Numer 3 questik kolejny. Też jest zwykły. Swinub jest zwykły. Niedługo w ogóle jest na to Classic Community Day. Znaczy niedługo, w najbliższą sobotę. A wiecie, co jest potem? A potem w najbliższą niedzielę, proszę Państwa, jest Pokemon Day. Link jest przypięty oczywiście na dole do wydarzenia. Serdecznie Was zapraszam. Będą różne konkursy, quizy, saszety się wygra. Ja Wam powiem, jak odróżnić fejki. Coś tam jeszcze wspomnę o gradowaniu kart. Jak się to, proszę Państwa, robi, co firmy biorą pod uwagę, jeżeli chodzi o cenę kart. Remoraid? Nie, Barboach, nie jest shiny. I co? I będzie też oczywiście na miejscu Basta Center Shop, więc masa nagród, masa atrakcji. PvP, Pokemon Go, proszę Państwa, na Silphie, Open Grade. No, jak się nie będzie, to po prostu tracisz życie, no naprawdę. A my się zobaczymy jeszcze na Shiny Checkach. Dobrze, proszę Państwa. Sprawa wygląda tak, że za siebie widzę... O, teraz się widzę. I sprawa wygląda tak, że ja to co tu... Jestem ostry, <laughs> tak, to co chciałem, to już zdobyłem. Kawę wypiłem, lody zjadłem. I dostałem jeszcze drugiego Stunfiska Shiny w tym momencie właśnie, którego by bardzo chciałem. W tej wersji, która właśnie ma dzisiaj, czyli jak wy to oglądacie w większej ilości wczoraj ma premierę, czyli Stunfisk ten zwykły, jest w wersji Shiny. Ja wiem, jak to dziwnie brzmi. No ale tak to wygląda. Sprawdźmy go AV, ale wiem, że jest szrotowe, mówiłem. I mamy jeszcze tutaj kolejne questy. Pewnie jakieś questy się jeszcze zrobią. Tu jest zwykły, ale ja już nagrywać nie będę. Za dużo uwagi, proszę Państwa, Nianticowi też poświęcać nie wolno. Cholernie jest Shiny Stunfisk, dobrze. To się nazywa koniec odcineczka. Niesamowite emocje. Były shiniaki, na przebitkach były dwa shiniaki galeriańskie, ale żeby sobie podsumować, ile łącznie dzisiaj nam shiny wpadło, to sobie zaraz po prostu wejdziemy w nasz recent i to sprawdzimy. Aha, no tak, ja za szybko już teraz zacząłem chodzić. I sprawdzam po prostu Pokemony. Po recencie ustawiamy standardowo. Shiny. No, to trzy Stunfiski galeriańskie, trzy Stunfiski te, że tak powiem, oryginalne, zwykłe. Każdy jest zadowolony. Fanfi nie jest shiny, a bardzo bym chciał. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć.